Tak w ogóle to bardzo, bardzo dziękuję za dotychczasowe wszelkie postawione mi kawy. Są naprawdę przepyszne, nawet najmniejsze. Link do Buy Coffee, do wsparcia mojego kanału, do postawienia mi kawy znajdziecie w komentarzu pod tym filmem. Jak spałam nad jeziorem w okolicach Niksic, w zasadzie jest to zalew w Czarnogórze, to przypałętał się do mnie mm, taki piesek mm, bezdomny, bardzo młody, to znaczy wydaje mi się, że może ma pół roku i bardzo wesoły. Myślę, że on tam w okolicach sobie nocuje, turystów tam sporo nie ma, natomiast wydaje mi się, że ktoś go tam w jakiś sposób dokarmia. Przyszedł do mnie i ze mną nocował, spędzał ze mną i z Iską czas, w ogóle psy się bardzo fajnie momentami bawiły. Później on miał taką niemiłą przygodę, bo jakiś pies z okolic go pogonił, jakaś była walka o terytorium, jak kąpałam się w jeziorze. Sytuacja była taka, że został obszczekany, to ja tego nie widziałam, natomiast zobaczyłam, jak wychodziłam z jeziora, zobaczyłam, że on płynie w ogóle w jeziorze. Płynął sobie, także pewnie go jakoś tam przegonił, nie wiem, tamten się przestraszył albo wpadł do wody i wypłynął koło mnie. No i był taki jeszcze bidulek zmarznięty w nocy, tak jedenaście stopni już jest. No i tak jakoś, nie wiem, żal mi się tego pieska zrobiło. Tu psów bezdomnych, no, no są, nie? I bez przesady, dwa lata temu było więcej, ale są te psy bezdomne. No i teraz takie podejście filozoficzne, dokarmiać, nie dokarmiać, a co zimą? Czy jest dobrze, żeby dokarmiać, a do przyzwyczaić psa do człowieka, do siebie, czy może to jest właśnie złe rozwiązanie, bo przecież musi przetrwać zimę i musi się nauczyć w jakiś sposób funkcjonować sam, samodzielnie. Tym bardziej, że co ja mu pomogę, raz go dokarmię. To jest pies, zresztą ja w Czarnogórze widziałam trochę tych psów. Oni je wykorzystują do polowań. I pewnie część z nich, nie wiem w jaki sposób, ale większość wygląda tych bezdomnych psów bardzo podobnie. Spałam tam, nie wiem, dwie noce w tamtej okolicy albo troszeczkę dłużej. No i ostatecznie e, zaczęłam dokarmiać tego psiaka, także trochę podjadł. Może jeżeli ktoś byłby w tamtej okolicy, pies jest naprawdę bardzo fajny i jest jedynym psem w tamtej okolicy. Ja wrzucę pineskę. E, Można brać. <laughs> Jest super przyjazny i super fajny. Reagował bardzo śmiesznie na kamerę, jak go nagrywałam. Uciekał i tak dalej. No taki psiok kochany, no. No ale no nie mogłam go wziąć niestety. Także poleca się, poleca. Pineska jest, pineska będzie na pewno pod filmem udostępniona, w której jest okolicy. Jeżeli przyjeżdża jakiś samochód, jestem przekonana, że ten pies dobiega w okolicach tego, tego jeziorka. Może a nuż widelec, ktoś się nim bardziej zaopiekuje i go, i go weźmie. Jest to bardzo popularne, żeby brać psy z tych okolic, z Czarnogóry, z Albanii. Może akurat. Tak więc nie mam jedzenia dla Iski, bo wszystko dałam temu psu, co miałam. No i teraz w Bośni muszę się zaopatrzyć. Pies zjadł grubo ponad dwa kilogramy jedzenia w ciągu tych trzech dni, dwóch, trzech dni, co, co go karmiłam. Także naprawdę konkretnie.
Bardzo Wam dziękuję za te dotychczasowe subskrypcje, komentarze i polubienia pod filmem. Muszę powiedzieć, że za każdym razem robi mi to dzień. Komentarze są niezwykle miłe w większości i naprawdę bardzo, bardzo mnie cieszą.